Witam Państwa w piątek, 13 dnia kwietnia. Wczoraj euro-dolar w późnych godzinach wieczornych przetestował okrągły poziom, a zarazem psychologiczną barierę 1,32, gdzie również przebiegała linia poprowadzona po lokalnych szczytach, a zatem ta formacja potencjalnego trójkąta rozszerzającego się cały czas jest w grze. Widzimy, że ta linia poprowadzona po szczytach zadziałała tutaj jako miejsce oporu, no plus ten wspomniany psychologiczny poziom 1,32. Z tego miejsca obserwowaliśmy lokalne odbicie. Natomiast dopóki nie przełamiemy linii poprowadzonej po minimach, zaznaczonej tutaj przerywaną niebieską linią, to ta formacja może cały czas tutaj podlegać wątpliwość z racji tego, że mam coraz to wyższe szczyty, coraz to wyższe dołki, a więc mam tutaj klasyczny trend wzrostowy, więc gdyby tutaj doszło do dynamicznego przełamania 1,32 plus na linii poprowadzonej po szczytach, to można by spodziewać się szybkiego powrotu nad 33,50. Natomiast do czasu, kiedy coś takiego się nie stanie, a rynek w pewnym momencie się załamie, przełamując linię poprowadzoną po dołkach, to będziemy mogli wracać w okolice 1,3050. Więc bardzo ciekawy tydzień na eurodolarze, tydzień takiej wzrostowej korekty po silnej wyprzedaży w zeszłym tygodniu. Natomiast na wykresie dziennym cały czas rynek oscyluje wokół poziomu właśnie 1,32, który może być takim środkiem konsolidacji, tutaj już bardzo długiej konsolidacji, przypominającej nam trochę trójkąt symetryczny. No i w średnim i długim terminie dopiero pokonanie którejś z barier w tej formacji, bądź poziomie 1,3030 albo 1,3370 może doprowadzić do powstania większego długoterminowego trendu na eurodolarze. Na razie jesteśmy w bardzo rozbudowanej konsolidacji. Na rynku franka, para dolar-frank, mieliśmy w ostatnim czasie nieznaczne umocnienie szwajcarskiej waluty, jednak teraz dolar zaczyna odrabiać straty, również tworząc coś w rodzaju formacji flagi. Cały czas rynek tutaj nie przechodzi w silny trend, no jest oczywiście odwrotność euro-dolara, więc mamy też coraz to niższe dołki, coraz to niższe szczyty, więc jest to z definicji trend spadkowy. Natomiast często właśnie w formacji flagi takie układy nam się pojawiają, ale tutaj do jej potwierdzenia potrzebowalibyśmy jeszcze wybicia się górą z tego kanału, natomiast przełamanie dołem mogłoby nam tylko przyspieszyć zniżkę i powrót w okolicy 0,90. Funt natomiast zachowuje się nieco czytelniej. To jak już wcześniej sobie wspominaliśmy, tutaj od dłuższego czasu może powstawać nam formacja głowy i ramion i na razie linia równoległa do linii szyi cały czas bardzo skutecznie oddziałuje jako miejsce oporu. Wczoraj zatrzymaliśmy się na tej linii, dziś zaobserwowaliśmy silniejsze cofnięcie. No i dopóki ta linia nie zostanie pokonana, cały czas możemy domniemywać, że prawe ramię właśnie się na tym rynku tworzy.
Jeśli chodzi o polskiego złotego, mamy tutaj cofnięcie po wybiciu 4,17, czyli z tego inside bara, no ale tutaj też cały czas mamy trend wzrostowy od lokalnego dołka, coraz to wyższe szczyty, coraz to niższe dołki, więc tutaj także cały czas możemy zmierzać w okolice 4,27, gdzie znajduje się modelowy zasięg po wybiciu z inside bara. Natomiast oczywiście alternatywnie jeszcze możemy tutaj brać pod uwagę korektę trójfalową ABC, ale żeby móc rozważać taki scenariusz, musielibyśmy się tutaj naprawdę dość znacząco cofnąć w okolice chociażby dołka tej świecy, czyli 4,12, aby móc myśleć o 4,08 albo o niższych poziomach. Na razie może być to lokalna korekta w całym trendzie, podobnie jak jest na parze USD-PLN, gdzie tutaj również od dołka możemy obserwować strukturę przynajmniej czterech fal wzrostowych, z czego fala czwarta aktualnie przypomina nam korektę A, B, C i jest to korekta nieregularna, więc tutaj można by się spodziewać jeszcze jednej próby podejścia w okolicy 3,22. No 3,26 może teraz jeszcze nie być w zasięgu, natomiast próba testu jeszcze tego szczytu jak najbardziej jest realna. Cena złota, podobnie jak to miało miejsce w tym przypadku, kiedy to rynek pod koniec grudnia zeszłego roku też testował linię trendu, cena złota nam zawraca. Jeśli zobaczymy takie zamknięcie, to potwierdzi nam wybronienie na tę chwilę linii trendu i może prowadzić do jeszcze większego odbicia. Natomiast widzimy, że zdecydowanie ten trend słabnie, ponieważ mamy tutaj coraz to niższe szczyty i coraz to niższe dołki, więc też z definicji jest to trend spadkowy. Giełda amerykańska już nad poziomem 1380 punktów. Teraz zmagamy się z oporem w okolicach 1386 punktów, który to poziom był wcześniej potwierdzeniem dla formacji podwójnego szczytu. Mamy tutaj bardzo silne wsparcia wynikające właśnie z modelowego zasięgu podwójnego szczytu, a także z dolnego ograniczenia kanału wzrostowego. Więc wybronienie tych miejsc powoduje nam powrót w okolicy 1385 punktów. Na WIG-u 20 również lokalne odbicie po teście 2240 punktów, formacja objęcia hossy, no i obecne wzrosty na rynku, które mogą trwać nawet do poziomu 2316 punktów. Jednak załamanie tej całej struktury mogłoby nastąpić dopiero po wybiciu lokalnych minimów. W przyszłym tygodniu komentarze dzienne będzie nagrywać pan Paweł Kordala, więc prawdopodobnie coś więcej o rynkach surowców się pojawi w komentarzach dziennych, a po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.